Witam. Moje nazwisko Georg Garbowski, jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta i naturopata. Dziś przeprowadzam drugą terapię z panią Dorotą. I co zrobiliśmy wczoraj? Wczoraj dostroiliśmy wszystkie czakramy i organy i potem wysłałem wszystkie wibracje z kamertonów na poszczególne czakramy. Czakramy podjęły już samodzielną pracę, czyli wszystkie czakramy od wczorajszej terapii działają poprawnie, wykonują poprawne ruchy. I zrobiliśmy jeszcze wczoraj akupunkturę. Wczoraj wysłaliśmy po jednej wibracji, ale ja jeszcze określiłem ruchy energii w poszczególnych meridianach. To już w tym momencie zrobiłem i radiestezyjnie to wyregulowałem. Czyli na koniec możemy użyć jeszcze kamertonu tego dużego OT32 i jeszcze możemy dostroić ruchy, poprawić ruchy energii w poszczególnych meridianach. Całą terapię rozpoczynamy od oczyszczenia energetycznego. I tu wykorzystam zestaw kamertonów Energia 1. To są te kamertony z mosiądzu. I tu uaktywniam kamerton 1, o kamerton 2 i 3. Nie użyjemy dzisiaj zestawu kamertonu z aluminium, ponieważ aura już nie promieniuje kolorem czerwonym, promieniuje kolorem niebieskim. Także wystarczy tylko ten zestaw z mosiądzu. Do terapii wykorzystam płytę serii Uzdrawianie kamertonami organy. To jest ta płyta tutaj. I nastawiamy na utwór numer 1, czyli muzyka do częstotliwości zdrowia nadnercze. Uaktywniamy kamerton i kierujemy w kierunku nadnercza. I po uaktywnieniu poszczególnych organów użyję też zestaw wahadeł z substancjami zdrowia poszczególnych organów. Muzyka numer 2 to jelito grube.
Następnie utwór numer 3 to krew. Niektóre wahadła są zrobione uniwersalnie, także na przykład jelito grube i jelito cienkie to jest jedno wahadło i to przekażemy później, jak będę dostrajał jelito cienkie. Wahadło wysyłamy, oczywiście należy do wahadła powiedzieć polecenie, przekaż tyle uzdrawiających substancji, uzupełnij substancję zdrowie, wylecz i takie polecenie dajemy do wahadła. Wahadło reaguje ruchami obrotowymi w prawo i tu przekazywane są poszczególne substancje. Utwór numer 4 to kości i stawy i wahadło z substancjami zdrowia kości i stawy. Utwór numer 5 to tkanka tłuszczowa. Utwór numer 6 to mięśnie i wahadło, substancje zdrowia, tkanka tłuszczowa i mięśnie. Utwór numer 7 to nerki i wahadło z substancjami zdrowia nerki. Utwór numer 8 to pęcherz moczowy i wahadło. Utwór numer 9 to śledziona Następnie żołądek. Utwór 11 to jelito cienkie. I wahadło jest zrobione uniwersalnie na jelito cienkie i na jelito grube. Utwór numer 12 to częstotliwość zdrowia wątroba. I utwór numer 13 to pęcherz żółciowy. I wahadło wątroba i pęcherz żółciowy. Utwór numer 14 to płuca. Następnie wahadło z substancjami zdrowia płuca. I tu możemy od razu użyć jeszcze dodatkowo wahadło z substancjami zdrowia serce. I następnie tarczyca.
Utwór numer 15 to mózg, ale i cały układ nerwowy. I wahadło, układ nerwowy i mózg. Tu możemy też podać substancję zdrowia oczy na lewe i prawe oko. I utwór 16 kończy całą płytę. Jest to częstotliwość DNA 528 Hz. I tu możemy podać jeszcze wahadła system immunologiczny, wahadło uniwersalne, witaminy, mikro, makroelementy i ciśnienie krwi. Następnie mogę jeszcze dokonać akupunktury, czyli wstępną regulację już zrobiłem, ale dotykamy, jak prowadzimy akupunkturę. Potrzebujemy kamerton OT32 i tutaj odpowiednio dotykamy poszczególnych punktów. Po kolei wszystkie, tak jak te kropki idą, są to punkty na czerwono zaznaczone, punkty XI odblokowujące. Czyli dotykamy, budujemy kontakt z punktem numer 1, to są płuca. Uaktywniamy kamerton i stawiamy punkt płuco. Oczywiście, jeśli robimy to już bezpośrednio, aktywujemy po 5 razy. Ja zrobię teraz tylko po jednym razie. Następny punkt to jest jelito grube. Punkt numer 3 to żołądek, czyli zawsze po lewej i po prawej stronie. Punkt numer 4 to meridian śledziony. Punkt numer 5, meridian numer 5 to meridian serca.
Następny punkt to jelito cienkie. Punkt numer 7 to pęcherz moczowy. I punkt numer 8 to nerki. Punkt numer 9 to osierdzie. I punkt numer 10 to potrójny ogrzewacz. Punkt numer 11 to pęcherz żółciowy. I punkt meridian 12 to wątroba. Całą terapię zakończę zestawem kamertonów Energia 2 z mosiądzu. Dziękuję bardzo.